Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Potrzebujesz ogranicznik przepięć do ochrony przed przepięciami udarowymi pochodzącymi od wyładowania bezpośredniego lub w sąsiedztwie budynku, przepięciami łączeniowymi oraz indukowanymi. Sprawdź propozycję od V C X. Jest to ogranicznik przepięć o symbolu X jeden T jeden A C cztery P kategorii T jeden T dwa. Zobaczcie, w opakowaniu znajduje się ogranicznik oraz instrukcja obsługi. Ogranicznik wykonany w technologii iskiernikowej. W każdym module tutaj posiada iskiernik, zarówno w modułach fazowych, jak i w module neutralnym, wpięte pomiędzy przewody fazowe, neutralny i przewód uziemiający. Możemy tutaj podłączyć przewody do trzydziestu pięciu milimetrów kwadrat. Jeżeli chcemy podłączyć ogranicznik w technologii V, wchodzimy przewodem fazowym na jeden zacisk i wychodzimy dalej sobie na instalację. Tak samo dla fazy drugiej, trzeciej dla przewodu neutralnego oraz tutaj podłączamy sobie przewód uziemiający oraz przewód biegnący do głównej szyny uziemiającej. One są tutaj, zobaczcie, dolne zaciski zmostkowane. Ogranicznik dostarczany jest z szyną. Możemy ją od razu sobie zamontować i ogranicznik na niej przykręcić. Wygodne zaciski, zobaczcie. Bezproblemowy montaż na szynie D I N. Zasilany napięciem maksymalnym dwieście siedemdziesiąt pięć woltów A C. Dla kategorii T jeden maksymalny prąd udarowy na jeden moduł to dwadzieścia kiloamperów, a dla kategorii pomiarowej T dwa maksymalny prąd łączeniowy pięćdziesiąt kiloamperów. Całkowity prąd wyładowczy na ogranicznik do stu kiloamperów. Napięcie, do jakiego ogranicza przepięcia ogranicznik, poniżej dwa i pół kilowolta. Sygnatura normy, ogranicznik zgodny z normami. Do następnego, cześć!